Miałem ostatnio, moi drodzy, urodziny. Skończyłem dwadzieścia pięć lat. Jestem już taki stary! Ale plus jest tego taki, że dostałem w prezesie nowe perfumy. A są to perfumy marki Born to Stand Out. Chyba tak to się czyta. Prezentują się one tak. Ogólnie tą markę już gdzieś tam kojarzyłem, kilka zapachów nawet wąchałem. Ale tak zainteresować, to zainteresowałem się dopiero po recenzji Klaudii Grabowskiej. Tutaj też ogromne podziękowania w jej stronę, bo dzięki niej ta paczka do mnie dotarła. Troszeczkę mailowałem z urzędem celnym. A to dlatego, że te perfumy szły do mnie aż z Korei. Ma to, moi drodzy, pachnieć jak mango. A jak wielokrotnie wspominałem, poszukuję mango w perfumach. Tylko to mango musi być takie idealne. Słodziutkie, takie soczyste. Także mam nadzieję, że tak będzie w tym przypadku. Psik, psik. Jakie to jest mięsiste. To jest takie mango troszeczkę na granicy zepsucia. Ono jest tak słodkie i soczyste, ale wąchając te perfumy czuję się po prostu, jakbym wąchał owoc. Są tutaj też troszeczkę takie dymno wędzone nuty. Bałem się troszeczkę, że będzie on dla mnie za ciężki, ale nic takiego tutaj się nie dzieje. Jest to taki zapach, który ja chcę po prostu wąchać i wąchać. No i ten flakon. To jest tak piękne. W ogóle cała koncepcja wizualna tej marki po prostu przemawia do mnie totalnie. Kupiłem je totalnie w ciemno, patrząc tylko na nuty i szczerze trafiłem w dziesiątkę.